Dzisiaj zrobimy sobie coś zupełnie innego. To nie będzie żadna substancja, którą będziemy zażywać doustnie. To będzie ocet wrotyczowy. Potrzeby naszego programu zrobię to z, ze, ze suchego, natomiast dużo lepsze właściwości ma świeże ziele i dlatego też warto poczekać, aż wrotycz zakwitnie. Tak jak już mówiłam, wrotycz kwitnie od lipca do września i wtedy należy go zbierać w takim stanie świeżym. I właśnie takie końcóweczki, takie kwiaty, same kwiaty zbieramy. Ja wierzę, że te kwiaty mają jakby te właściwości takie mocniejsze. I no co robimy? Za, zalewamy po prostu zwykłym spirytusowym octem. Więc zalewamy te kwiaty octem. Taki ocet w zasadzie już jak, jak jest zalany, to też, też tak jak we wszystkich tych preparatach, o których mówiłam wcześniej, należy potrząsać co jakiś czas i powinny stać te wszystkie rzeczy, które robimy, powinny stać w ciemnym, chłodnym miejscu. Najlepiej w jakiejś zamkniętej szafce. Ocet wrotyczowy będzie gotowy po jakichś trzech, czterech tygodniach. Po tych, po tych kilku tygodniach wycedzamy tą, to, to, te, te, te liście.